Siemanko, chciałbym nagrać pewne sprostowanie, ponieważ jedna z osób komentujących, widząc o tutaj, w tej wartości 44, pomyślała, że jest to spalanie LPG, no bo można się pomylić, nie? Bo tutaj macie LPG i tutaj macie 3,2 kilometra. Ktoś mógł pomyśleć, że na kilometr. Ale nie, to jest wartość, moi drodzy, tego, ile przejechaliśmy. Ja piszę to dla osób, które być może nie mają Dusterów. I tutaj było 44 na filmiku, który wrzuciłem, gdzie jadę sobie przez las. No i ktoś pomyślał, że ten Duster pali 44. Ja tam sprostowałem to, ale słuchajcie, jeżeli widzicie LPG i tu jest jakaś tam wartość, to nie znaczy, że to jest spalanie, bo spalanie, moi drodzy, LPG to mamy tu. I teraz jest średnie 11,4, bo odpaliłem samochód, tak? Zaraz mi pewnie zejdzie do jakichś 10, 9. A to jest dystans. I ktoś po prostu nie zauważył i już jedzie po tym samochodzie. I do wszystkich, kurde, którzy lubią sobie pojechać po tym samochodzie, nie wiecie, a gadacie. Pozdrawiam.